Urodziłem się dnia dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Krakowie. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku wstąpiłem do Legionów Polskich w Krakowie i przez komisję przeglądową zostałem wcielony do formującego się drugiego Pułku Piechoty Legionów Polskich w Oleandrach, skąd po złożeniu przysięgi z końcem sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wyjechałem na front do Karpat. Z tymże pułkiem brałem czynny udział w walkach pod Nadwórną, Sołotwiną, Mołotkowem i w innych. W marcu tysiąc dziewięćset szesnastego do Kozienic, do Baonu Uzupełnień numer trzy. I z tymże wysłany na front do macierzystego pułku, przydzielony zostałem do piątej kompanii porucznika Więckowskiego, z którą brałem czynny udział w walkach pod Kostiuchnówką, nad Stochodem, Styrem, Optową, Koszyszczami, Maniewiczami i w wielu innych walkach. Po czym zgłosiłem się w tajnej organizacji P O W W Kołowskiego. Za staraniem świętej pamięci pani Piłsudskiej umieszczono w charakterze praktykanta biurowego pod obcym nazwiskiem w filii C K namiestnictwa. A ponieważ po aresztowaniu członków organizacji Znicz na czele z kapitanem Sokołowskim i po wykryciu przez władze austriackie działalności tejże organizacji, byłem jak wielu innych śledzony przez policję, wysłany przez świętej pamięci panią Piłsudską do majątku Grybów jako praktykant lasowy, a że i tam zainteresowała się mną żandarmeria austriacka, wyjechałem do Krakowa, gdzie po kilku dniach zostałem aresztowany, a po przeglądzie lekarskim wcielony do trzynastej P P B Armii Austriackiej w Ołomuńcu, skąd po paru dniach uciekłem i wróciłem do Krakowa, a po upadku Austrii wyjechałem do Lwowa. Wstąpiłem do, do oddziału rotmistrza Abrahama, z którym brałem udział w obronie Lwowa. Następne, następnie w czterdziestym Pułku Piechoty Strzelców Lwowskich w obronie Kresów Wschodnich aż po Kijów. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym zostałem zdemobilizowany. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim wstąpiłem do Policji Państwowej, skąd w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym zostałem powołany do czterdziestego trzeciego Pułku Piechoty Legionów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zostałem wujkiem małego Andrzejka. Wujek Tadek stał się ukochanym wujkiem dla Andrzejka. Tadeusz, który musiał się ukrywać przed komunistami, razem ze swoją drugą żoną, Anielą, zabierał Andrzejka na wakacje i pokazywał mu inny, lepszy świat. Dobrych ludzi, szczęśliwych psów, zadowolonych z życia koni, konika na patyku i poniemieckich zabaw.
Andrzejek odnalazł w tatku więcej niż tylko wujka. Nauczyciela, trochę ojca, przede wszystkim dobrego człowieka. Wakacje w Gubinie dały mu siły na dalsze lata i trudne czasami życie. Wujek Tadek został ukochanym wujkiem Andrzejka na zawsze.
Ojcu grób, bagretów połoskal, na odgłos trąb, byś uciec wiersz na oko, hej, wasz cel i w łeb lub serce wal.
Cześć i chwała bohaterom.
Hej, trąb, hej, trąb, celeska trąbka wal, a kuj, a kuj, i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, hej, trąb, celeska trąbka wal, a kuj, a rom, i w łeb lub serce pal.